Kochani, nagrywam króciutki film z mikrofonem przy ustach, czyli ze zestawem słuchawkowym, w pozycji leżącej, troszeczkę inaczej niż zawsze. Krótki film, sprostowanie, ponieważ Tomek na swoim kanale H R T V wygłosił takie epitafium pośmiertne, dlatego że dotarła do niego informacja, nie wiem, nie wiem jak to się w ogóle zadziało, ale dotarła do niego informacja, że Zbyszek umarł. No i nagrał film poświęcony mojej pamięci. Powiem wam, że yy, bardzo ładnie o mnie mówił i skontaktowałem się z nim, on ze mną się skontaktował i pytał, czy ma usunąć ten film. Ja mówię, nie, nie ma potrzeby usuwać. No, taki kiks się zdarzył. Yy, nie ma, nie ma potrzeby niczego usuwać, jest okej wszystko. Więc tylko, tylko sprostowuję, że jeszcze dech życia jest we mnie. Jeszcze mówię, jeszcze rozmawiam. No, widzicie, ktoś do mnie dzwoni. No ale nie będę odbierał telefonu. Zakończę tylko ten, ten króciutki odcinek, to sprostowanie. Gdzieś ktoś usłyszał od Wiesława Dawidowicza o śmierci Franciszka, nie Zbyszka, tylko Franciszka, też byłego adwentysty. No i stało się tak, że do kogoś, do kogoś no dotarło to w sposób jakiś przekłamany i zro-, zrodził się z tego Zbyszek, były adwentysta Zbyszek. No i, i Tomek, Tomek nagrał filmik o Zbyszku, który zmarł, no bo rzeczywiście y, śmierć może przyjść w każdym momencie. No jeszcze żyję. Jeszcze żyję, mam się dobrze, nawet pokażę wam, Iwonka mi przyniosła tutaj miseczkę z malinami z ogrodu. O, o jak mi zapachniały te maliny. Także jeszcze jest okej, jeszcze dajemy radę. Dobra, to tyle. Dwie minuty, króciutki filmik, sprostowanie. Trzymajcie się. Na razie.